Co dzisiaj mamy do składania?
Czołg.
Nie, samochód. Zazwyczaj mamy czołgi, a tym razem mamy samochód.
Ale to jest czołgowy samochód, tak?
Czołgowy samochód? Wow, nawet ma jakąś... Ma UMP, pistolet maszynowy, a to obok to nie wiem.
Stój.
Tak, otwierają się drzwi. W środku jest kabina, można sobie silnik otworzyć i dach jest zdejmowany. Prawie jak kabriolet.
I zdejmowanie dacha.
Super. Tak, składamy. Hej wszystkim. Dzisiaj będę recenzował Jeepa Xingbao, który trochę udaje, no nie wiem, Hummera? Raczej nie, ale no jakiś pojazd 4x4 z PPK na wieżyczce. Także jako ciekawostka jest trzech żołnierzy dołączonych do zestawu. Chodź tu, żołnierzu. Czy uda mi się ustawić? No, nie przewraca się już. I trzeci żołnierz. Co do broni, nie jestem pewien, czy to jest to, co zostało dołączone do zestawu. Wydaje mi się, że tak. Na pewno ten karabin AR na bazie AR-15 z tłumikiem i z celownikiem. Pistolet maszynowy. Trudno jest mi powiedzieć. Wygląda jak UMP, ale w ogóle nie jestem pewien, czy został dodany. I dowódca w tym wypadku ma Desert Eagle'a. Natomiast przejdźmy może do samego pojazdu. Jest w nim zastosowanych kilka ciekawych rozwiązań. Po pierwsze, jak już widać tutaj, dach się otwiera, aby żołnierz mógł obsługiwać PPK, czyli broń przeciwpancerną. W tym wypadku coś, co wygląda jak RPG.
Z jakimś cwańszym namierzaniem. Ja tutaj sam domontowałem, to nie jest zgodne z instrukcją. Zgodnie z instrukcją on wyglądałby tak, czyli to byłby taki celownik. A domontowałem lornetkę dowódcy w tym miejscu. Wydawało mi się to jakoś sensowne. Jeepa można otworzyć, klapę z tyłu i tutaj przechowywane są różne rzeczy, jak widać. Ja tutaj trzymam pas do broni krótkiej i z amunicją dla dowódcy. Tak, no bo dowódca ma broń krótką, więc tylko on by z tego skorzystał. Do tego, jak się ekipa załaduje naszych żołnierzy, czyli wszyscy trzej mogliby siedzieć. Dwóch siedziałoby z przodu, o tutaj kierowca w tym miejscu i pasażer w tym miejscu. To trzeci żołnierz może być na dachu, obsługiwać właśnie PPK. Ciekawostką jest to, że dach Jeepa się podnosi, jest na dwóch pinach zamocowany. O, tutaj widać te piny, to są te piny. I w ten sposób wkłada się żołnierzy do środka. Jest drążek zmiany biegów, jest kierownica. Sama ta krata w oknach się obniża. O, i to jest ciekawa funkcjonalność, że można otworzyć silnik. Ale żeby otworzyć silnik, trzeba obniżyć kratownicę drugą. Wtedy ta kratownica przestaje stawiać opór i możemy zajrzeć do silnika, który wygląda mniej więcej tak. Widać w nim 4 tłoki. <laughs> Jest cepiaste, trudno się zamyka czasami, chociaż teraz akurat ładnie chodzi, ale czasem potrafi się blokować, więc jest to irytujące. Pod spodem wygląda tak. Nie ma żadnych jakichś cudów.
Te drzwi z tyłu też się tak ciężkawo zamykają. Trzeba się przymęczyć. No i żołnierze, jak są na fotelach, to jeszcze dowódca z hełmem przejdzie, bo hełm ma trochę niższy profil. Tyle żołnierz w hełmie jest za wysoki i nie zamknie się dach, więc żołnierz musi zostawić hełm w bagażniku. Do tego zestawu dorzucona jest jeszcze budka wartownicza z radiem. Żołnierz wartownik posiada radio. Budka prosta. O, żołnierz siedzi. Jest głośnik do nadawania komunikatów. Tu jest element, na którym opiera się brama. Osobiście uważam, że mogli zrobić długi klocek tutaj, łączący jedno z drugim. Wtedy nie byłoby tego problemu, że to się tak rozjeżdża. No wiadomo, to byłby jakiś tam koszt dodatkowy, więc zrezygnowano z tego. Ale byłoby fajnie, gdyby po prostu można było podnieść po całości te elementy. Ale poza tym zestaw jest całkiem spoko. I będę recenzował osobno jeszcze ciało artylerii, którą Xingbao wypuściło, ale na potrzeby tego filmu zaznaczę, że tą artylerię jest w stanie przewozić właśnie Jeep mający o tutaj, teraz uda mi się tapnąć zbliżenie. O. Tutaj z tyłu jest hak holowniczy. W tym haku holowniczym da się przyczepić. Pokażę. To jest artyleria. Ona jest reklamowana jako przeciwlotnicza. To pokażę w kolejnym filmie, jak śmiesznie to wygląda, ale w tym pokażę tylko samo łączenie. Jest to łączenie kulowe. Tak? Artyleria ma kulowe łączenie i tutaj jesteśmy w stanie wpiąć w Urwał cały ten. <laughs> Całe łączenie się urwało z artylerii. No ale jakby docelowo artyleria powinna hulać razem z tym. Całkiem sprawnie to idzie. Sama artyleria jest fajnie zrobiona. Jest możliwość pokazania, jak otwiera się i zamyka właz do lufy. Zmienia się kąt. Można ją rozstawić. No ale to wszystko będzie przy recenzji artylerii. I to było na tyle, jeśli chodzi o sam Jeep, który przewozi naszych trzech żołnierzyków i jest w stanie wozić artylerię. Dzięki.
Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September ends. Ring out the bells again, like we did when spring began. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars, drenched in my pain again, becoming who we are. As my memory rests, but never forgets what I lost. Wake me up when September ends. Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me When September ends, like my father's come to pass, 20 years has gone.